Dobry wieczór, albo dzień dobry, właściwie dobry wieczór. Witamy Państwa na pierwszym rozdaniu nagród JEGLE, Nagrody Fundacji Kierunek Ultra. Mam nadzieję, że następne nasze spotkanie będzie w liczniejszym gronie i wszyscy będziemy mogli nie tylko online, ale też na żywo oglądać i nominowanych i wysłuchać tych niesamowitych rzeczy, którzy, których zrobili. My jako fundacja zastanawialiśmy się, jak właśnie wyróżnić poszczególne osoby tym, co robią nie tylko w świecie sportowym, stąd też właśnie progres roku i projekt indywidualny, ale także jakimi są ludźmi w fundacji, stąd właśnie wolontariusz roku, a także no właśnie jakimi są ludźmi, więc nagroda specjalna to taka nasze największe wsparcie, które otrzymaliśmy w danym roku od nominowanej osoby, tudzież nominowanej instytucji. Także w tym roku mamy cztery, cztery nagrody. Zastanawialiśmy się też, jak te nagrody nazwać, ponieważ jesteśmy stąd, z Suwalszczyzny, więc uważaliśmy, że ona powinna nawiązywać do tego naszego miejsca. Szukaliśmy, szukaliśmy, czytaliśmy kilka książek i tak wymyśliliśmy sobie, że właśnie JEGLE, czyli nazwa od księżniczki, córki księcia litewskiego, która tutaj mieszkała nad jeziorem Szurpiły, poślubiona przez boga Żaltisa. Legenda, legenda głosi, że właśnie po niej są też, na, od jej imienia są też nazwy, które funkcjonują tutaj na Suwalszczyźnie. Chcieliśmy też, żeby ta nagroda była wykonana przez osobę, która też właśnie też jest od nas, jest z Suwalszczyzny, żeby to się wszystko tak łączyło z tym, skąd pochodzi fundacja. I na, zrobienie tej nagrody powierzyliśmy pani Dorocie Borkowskiej z pracowni ceramicznej Kulka. Także Dorota, zapraszam Ciebie tutaj do nas, żebyś powiedziała trochę od siebie, jak to powstawało.
Dzień dobry. Sprostowanie Doroty Bobrowskiej. <laughs> Więc tak, tak naprawdę, tak jak pisałam, spotkałyśmy się gdzieś przelotem i pomyślałam, kobieta z pasją mówi o pasji. Kobieta wulkan. Nasze drogi spotkały się w pracowni, tak jak było powiedziane, w pracowni ceramicznej Kulka. Poproszono mnie o stworzenie statuetek.
Statuetki Jegli. I tak też powstała burza mózgów. Jak ona ma wyglądać? Dla mnie Jegla to jest osoba, e, kobieta ze skrzydłami, która się wznosi. I taką też statuetkę stworzyłyśmy. E, stworzyłyśmy tą statuetkę dla Was, dla osób z pasją. E, I tutaj chciałabym tak naprawdę podziękować dla swojej serdecznej przyjaciółki, e, Małgorzaty Wichury, która wszystko jakby pomogła dopiąć i, i tutaj sprostać tym oczekiwaniom, jak również pani Agnieszce Malczewskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Proszę Państwa, to ja może ja też przedstawię kapitułę, która po długich obradach burzliwych wybrała tych, którzy wygrali. Nominacje były wysyłane do nas przez zawodników, przez naszych sympatyków, kibiców poszczególnych osób, fanów. My natomiast musieliśmy wybrać tych, którzy naszym zdaniem czymś się wyróżnili. Więc kapituła w składzie Joanna Karczewska, Agnieszka Frybes, Wojtek Konopacki, Emil Zagórski, Robert Niewczas i Arkadiusz Dziedzia wytypowali zwycięzców tych czterech nagród. Może zaczniemy od nagrody Progres Roku. Nominowani do tej nagrody to uznaliśmy, że w tym roku na tą nagrodę zasługuje osoba, która jest przykładem tego, że można w niesamowity sposób połączyć sport, pasję, życie rodzinne, która jako młody człowiek wykazuje się już taką, no też widać, wielką pasją życia, jest wytrwały w tym, co robi, dąży do celu, na to, na to wygląda, że wygrywa. My obserwując Arka Zonia. <laughs> Stwierdziliśmy, że on najbardziej zasługuje na tą nagrodę. Myślę, że Predatlon był tym punktem, który no, pokazał nam, że rzeczywiście wielką pracą, takim zapałem można robić niesamowite rzeczy. Ale wiemy, że nie tylko u nas na Suwalszczyźnie, ale także poza, w różnych dziedzinach sportowych, którymi Arek się zajmuje. Także Arek, zapraszamy Cię tutaj do nas. Bardzo Ci gratulujemy, ale może najpierw coś od Ciebie.
Dzień dobry, witam wszystkich. No jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj tutaj być, że mogę odebrać to wyróżnienie. Bardzo miłe słowa, dziękuję Ci, Iwono, bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy byli w składzie jury. Również dziękuję bardzo osobie, która nominowała mnie do tego konkursu. Chciałbym również, również podziękować wszystkim osobom, które na co dzień mnie wspierają, w szczególności mojej żonie, rodzicom, przyjaciołom, w szczególności tutaj chłopakom, z którymi trenuję, Mateuszowi, Krzyśkowi i Pawłowi. I korzystając z okazji chciałem jeszcze pozdrowić swoje dzieciaczki, Kubuś i Gusia, kocham was. Dziękuję.
Wielkie gratulacje, Arek. To przyjemność tak naprawdę, wiesz, obserwować to, co robisz w swoim życiu.
Dziękuję bardzo. To jest dla mnie bardzo duża przyjemność.
Także wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dzięki.
Następną, następną nagrodą, o Jezu, to jest projekt indywidualny. I do projektu indywidualnego nominowane zostały osoby. Ja może tylko wspomnę, czym te osoby wyróżniły się naszym zdaniem. Więc Dariusz Wielakin, czterysta siedemdziesiąt kilometrów rowerem w dwadzieścia dziewięć i pół godziny, dwieście pięćdziesięciu zawodników, czterdzieste ósme miejsce. <clears throat> Mariusz Bartkowski, projekt pięćdziesiąt plus dwa, obiegnięcie pięćdziesięciu dwóch jezior wybranych przez Mariusza oraz jedno wybrane przez zainteresowanych fanów. W sumie chłopak przebiegł osiemdziesiąt jezior. Nasz tutaj suwalski tandem, chłopaki z projektu Z Wigier do Bałtyku, płyniemy dla przystani, Jakub Skrocki i Daniel Danecki, wyprawa kajakowa osiemset czterdzieści kilometrów w siedemnaście dni, akcja od serca, charytatywne przedsięwzięcie.
Kolejną osobą nominowaną był Zbigniew Mamla. Jego główny szlak beskidzki, przygoda czterysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, trwała osiem dni, dziewięć godzin i jedną minutę. Oraz Grzegorz Baran, My Ultra Life, przejście głównego szlaku warmińskiego, dwieście trzydzieści siedem kilometrów, trasa Olsztyn, Kępki, przebieg w czterdzieści trzy godziny i siedemnaście minut. Wszystkim Wam bardzo gorąco gratulujemy. Tutaj no, głosy były podzielone, ale stwierdziliśmy, że na tą nagrodę najbardziej zasługuje w tym roku Mariusz Bartkowski. Także Mariusz, bardzo Ci gratulujemy. Jagle, tutaj Jagle czeka, więc chyba będzie do odebrania na Hańczy, albo na wiosennej, albo no, na jesiennej. Też nagroda, oprócz statuetki, nagrodą jest też pobyt w hotelu Loft, także tym bardziej zapraszamy do nas. Kolejna nagroda, kolejna, kolejne jagle, jegle, to jest nagroda dla najlepszego wolontariusza, osoby, która oddała serce naszym działaniom. I tą osobą Ta nagroda, tą nagrodę w tym roku chcieliśmy wręczyć Kasi Kowalewskiej-Meller. Nie ma jej tutaj z nami. Życzymy Ci dużo zdrowia. Kasia, ta nagroda tak naprawdę to nie jest za jeden rok Twojej tutaj wkładu w działanie fundacji, ale tak naprawdę za te wszystkie lata, które jesteś, byłaś z nami. Także bardzo Ci za wszystko dziękujemy. Myślę, że przy kawie spotkamy się i będziemy mogli no, razem cieszyć się tą nagrodą. Bardzo Ci jeszcze raz za wszystko dziękujemy, no i gratulujemy. Kolejna nagroda, już ostatnia, to jest nagroda specjalna. Wymyśliliśmy ją dla osób, osoby, instytucji, która naszym zdaniem wspiera nas w naszych działaniach, która właśnie jak ten wolontariusz też jest oddana tym, co my robimy. I tak naprawdę w tym roku to nie mieliśmy żadnej wątpliwości, że tą instytucją, osobą powinna być Nagroda specjalna w tym roku zostanie przekazana dyrekcji Suwalskiego Parku Krajobrazowego, pani, na ręce pani Teresy Świerubskiej. Chcieliśmy bardzo podziękować całej tak naprawdę załodze Suwalskiego Parku Krajobrazowego za to, że nas gości już od ponad pięciu lat, bo organizujemy tam i ultrahańcze, i predatlon. Myślę, że dzięki tej współpracy nie tylko osoby spoza Suwalszczyzny mogły poznać, jak to jest piękne miejsce, ale też osoby tutaj od nas, bo myślę, że Suwalski Park Krajobrazowy jest tak pięknym i po części nieodkrytym miejscem, że warto tam wracać. I wierzę, że ta nasza współpraca dalej będzie trwała, natomiast my, Teresa, tak od siebie bardzo Ci dziękujemy za Twoje serce. Bardzo Państwu dziękuję. Wierzę, że kolejny Biegun Zimna odbędzie się w bardziej sprzyjającej atmosferze i będziemy mogli razem świętować w większym gronie rozdanie tych nagród, bo oczywiście za rok one też będą. Dziękujemy osobom, które pomogły nam w realizacji tego projektu. Dziękujemy hotelu Loft, Service Apartamenty, jeden z fundatorów nagrody. Dorota, dziękujemy Tobie za stworzenie tych niesamowitych statuetek, za kwiaty od Ewy z Ewartu. No i dziękujemy też za realizację dla R M P New Media. I cóż, zapraszamy, proszę Państwa, jeszcze jutro. Jutro mamy Śnieżną Odyseję i bieg walentynkowy w takiej formule solo run. No i zapraszamy na przyszły rok, na Biegun Zimna. Dziękujemy i gratulujemy tym, którzy wygrali.